On ją zaraz zje.
Co to było?
Trafiłaś do nieba.
Umarłbym z rozkoszy.
Morderca! Jąkasz się.
To, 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 to trochę.
A w ogóle to coś cię za jeden.
Je, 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 jestem Rudeusz.
Czy myszka?
M -m Miło cię poznać.
Trzymaj się ode mnie z dala, lisie.
Uuu, będziecie obok siebie, więc razem umarliście?
Witajcie w naszym Luna Parku!
Świetnie ci idzie!
Przynosisz wstyd wszystkim lisom.
Naprawdę się z nim kumplujesz?
Groźnego masz kolegę! Fajnie tak płynąć.
Dlaczego wszystkiego dotykasz?
Na złość tobie, lisie!
Nawet myszy idą do nieba.